Halo, witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy Roguelands i powiem wam, że nie wierzę w swoje szczęście. 8, 7, już 19 na sam start. Jakby mi się to jeszcze stworzyło albo to, chociaż nie, wolałbym te trzeci przedmiot. Myślę, że lepszego startu to chyba nie można było mieć. Ajajaj. I ty się pojawiłeś. Ale... I się udało, dobra. Ty jesteś spoko, kole, bo ty mi te gifty dajesz. Że ja se na sam start zadaję już po 4 obrażenia. Wow. Myślę, że jest naprawdę bardzo zajebiście. A może te gifty będziemy sobie otwierać potem. To jest tak jak unboxing. Musicie poczekać. Zwłaszcza, że teraz na samym początku wiadomo, szybko się expi pierwsze poziomy i w ogóle. Bydlak śmierdziel już się pojawił. Bydlak śmierdziel już w natarciu. Okej. Ale my go raz dwa pokonamy, jak mu zadajemy po 7 obrażeń, po 5. Wow, zajebiście. Dobra, niby tak narzekałem, ale jednak te lepsze przedmioty są mega, mega fajne. Okej. Dobra. Bo wiadomo, zdobywamy statystyki z poziomu na poziom, nie? Coraz większe. Ale ale poziom jest coraz ciężej uzbierać, nie? Więc czym mamy lepsze przedmioty na startowe, tym lepiej nam to wróży, nie? I pewnie się zapytacie, czemu Wiśnia zbierasz te podstawowe składniki? A ja powiem wam tak, że o dziwo zaczyna mi ich już brakować. No jest przede wszystkim na zrobienie dużej ilości mikstur i tak dalej. Potrzeba tego w cholerę. Okej. Dobra. Dobra. Zajebiście jest, naprawdę nie narzekam. Okej. Dobra. Buh. Dobra. A, tylko pytanie, czy tam już są... Dobra, pewnie tam już są... Jest te przejście. My sobie zeskoczymy w niżej. I od razu tutaj porobimy, nie?
Raz, dwa, trzy. Lecimy, zbieramy, nie śpimy. Raz, dwa. Raz, dwa. Bydlaku, śmierdzielu. Czemu żeś mi musiał to zrobić? Z trzema droidami to tak się wszystko ładnie zbiera, nie? By też automatycznie latało. A nie, jakby automatycznie latało, to byłoby już za łatwo, co? No i patrzę, pierwsza lokacja, jesteśmy już tak wyekspieni, fajnie. Raz, dwa. Dobra. Okej, no i zajebiście. Wyciągnęliśmy chyba z tego miejsca naprawdę bardzo dużo. Więc możemy po prostu lecieć do góry. Ja się naprawdę zastanawiam, czy ja powinienem expić broń, czy nie broń. Chodźmy tutaj, jak zadajemy takie obrażenia, to już jest naprawdę bardzo spoko. Hełm. Zacznijmy od hełmu. Jestem ślepym. <laughs> Tak sobie tu tłumaczę. Blaze. Można brać, nie? Zawsze jakieś tam minimalne, bo minimalne, ale zwiększenie obrażeń jednak. Hellpack, to spoko. I tutaj nie ma nic. No to więc robimy to tak, że to odkładamy. Nie, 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 to jest ważne. I zapierdzielamy dalej. To przede wszystkim na bossu może być bardzo fajne. Okej. No, jeszcze 7 obrażeń, co? Jeszcze kulą ognia przypierdzielimy. To klikajcie narody, nie? Trzeciego poziomu jeszcze. O nie, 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 nie. Ej, pierdzielone. Może jak oni zadają bardzo dużo obrażeń, ale ta trucizna potrafi dobić. I patrz, ile mikstur musieliśmy już zużyć, nie? I to jest właśnie najgorsze w tym. Pewnie jest jakaś trutka. Na pewno jest. Tylko ja jeszcze nie ogarniam. Okej. Raz, dwa, trzy.
Okej. Raz, dwa, trzy. To też mi nie zapominajcie. To naprawiamy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. No i zajebiście, co? O, żeż wy cholery. Ale was wyczułem, co? Chciałem powiedzieć, jak pedofil dziewczynkę. Dobra, nieważne. Ty mi tutaj nie szarżuj, ani mi się waż. Raz, dwa, trzy. Dobra, no i zajebiście. Pytanie, czy ja chcę walczyć z tym głównym bossem. Okej. Dajcie moment. Halo, witam wszystkich oto w kolejnym odcinku. Zagrajmy jakim w kolejnym. Witam was po powrocie. <laughs> Nie wiem, co to jest do cholery, ale jest straszne. Jest naprawdę straszne i ja nie wiem, czy ja będę w stanie tego pokonać, bo to może mieć tyle życia, że nie będę w stanie nawet. I jakie to jest pierońsko szybkie. Ale udało się nam to zabić. Dobra, dobra, to zaje fantastycznie. Tylko czy zdobyliśmy coś specjalnego z niego? Chyba nie. Wow, pierwszy raz coś takiego widzę, czyli nawet eksplorując te podstawowe te jeszcze bardziej takie początkujące, te podstawowe biomy, o właśnie biomy, to jest dobre słowo. Można napotkać takie jeszcze potwory. O cholera. Okej. Okej. Wow, jak zajebiście. Jedno i drugie. Tylko te karty, na cholerę mi te karty. Nie wiem, czy ja to powinienem wyrzucać, bo niby to zbieram. Co, bydlak śmierdziel incoming, co? No chodź, dawaj na klatę. Tutaj? Gdzieś stąd powinien przychodzić, nie? O. Wyczułem go.
Oby mnie nie dojechało, co? Ta trucizna jest naprawdę koszmarna wręcz. Koszmarna to też mało powiedziane. Chyba raczej powinienem przeżyć. A hełm. O właśnie, hełm. I tutaj już dało plus 10. Broń w sumie też powinien expić. To i to mi da mi naprawdę bardzo dużo. Dobra, to możemy odłożyć. Czy powinienem ryzykować z tak małą ilością mikstur? Powiedzmy, że jeszcze tak. Ale... To tak będzie się ciągło. Vitality 2. Chyba jeszcze nie, co? Dobra, to odkładamy. I lecimy dalej i eksplorujemy, no. Okej. Dobrze, że koleś tutaj jesteś. Okej. A, już bardzo szybko padają. Dobra, i mamy portale. Raz, dwa. Najlepiej to strzelać od razu, żeby to potem nie wyskoczyło. Wiadomo, nie? Aj, biedne małpki, nie no. Małpki niczemu nie zawiniły. Małpiotka to zostawiam. Dobra, 6. Życia. Okej. A wiadomo, jeszcze możemy sobie jakieś tam przedmioty odblokować. Że jak będziemy grali, to będziemy mogli sobie coś wybrać jeszcze lepszego, co będzie nas wzmacniało. Okej. Okej. Dobra. Zajebiście, dawaj, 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 bydlaku śmierdzielu. O niczym innym nie marzę, jak o tobie. <laughs> A, no właśnie, i te kule ognia są od tego zajebiste, nie? Raz, dwa pokonaliśmy. Mamy dużo surowców, niczym się przejmować nie musimy. Muzyka się wyłączyła, ale już się włączyła, więc nie musimy się martwić. Okej. A, jeden taki strzał, to wszystkie pokonuje, co? Raz, dwa. Okej. Do góry, do góry, do góry. A, przynajmniej jeszcze te droidy wyekspimy, co? Dżungla. Jeszcze dżungla. To był hełm, nie? Hełm. Jak wspomnę, hełm plus 12. Jezusie, jak to nam dużo daje. Nawet mam dużo tych mikstur, więc myślę, że chyba raczej... Albo może i jednak. Skilli niestety nie ma fajnych. Szkoda. Dobra, zobaczymy. Jeżeli uda się nam to zrobić bez zdrowia, to będzie ok. Jak trochę dostaniemy obrażeń, to będziemy musieli się cofać. Spróbować coś ku temu zaradzić. W sensie, że na brak miksturek z życiem. Bo to jednak jest bardzo ważne. Okej. Raz, dwa. Okej. O, popatrzcie, jakiś ten tier nam wyskoczył. Tier drugi. Zajebiście. Nie mam zamiaru narzekać. Okej. Raz, dwa, trzy. Dawać mi ty surow. Co ty tak na mnie szarżujesz? Pozwoliłem ci. Tam też. Kolejne portale, to zajebiście. Zbierać mi to jak leci. To naprawiamy. Na ciebie wystarczy jeden strzał. Jednym strzałem, co? Okej. Dobra, raz, dwa, trzy. Dobra.
I tutaj się pojawił od razu, co? Okej. Okej, myślę, że raczej dżungla już chyba raczej nie stanowi dla nas jakiegoś większego zagrożenia. W żadnym bądź razie. Możemy tutaj eksplorować do woli, jak chcemy. Kurde, akurat tutaj, ale dobra, niech i będzie, nie? Hełm, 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 jak chcę dalej wyekspić hełm. A, hełm, jeszcze jeden i będziemy mieli kolejny poziom. Dobra, to odkładamy jak leci. To też odkładamy. To mi się nie przyda. Vitality mogłoby mi się przydać, ale... A ty? Phantom Blade. To jest ten mieczyk śmieszny. O kurde, ale to raczej by się przydało na ten... Na tych wojowników normalnych. Tak to mi się to kompletnie nie przyda. Dobra, z wami to jest... Już jesteście tak podstawowi, tak łatwi, że ja po prostu tutaj latam i robię swoje. Okej. A, pierwszego poziomu, szkoda. Dobra, zbiera się surowce. Bydlak śmierdziel się pokazuje. Dawaj, gdzie idziesz? Nie ma problemu. Okej. Dobra, zajebiście. Brrr. Okej. Raz, dwa. Okej. Dobra. 48 many, ja w ogóle mam 42 jeszcze tej staminy. Tylko nie idzie zużyć. Jakbym się nie starał, to dalej mam po prostu te maksimum, nie? Raz, dwa, trzy. Okej. Dobra.
Dobra, dużo wszystkiego, jakieś tam miksturki widzę, że wypadły. Okej. Raz, dwa. Dobra, zajebiście, zajebiście. Fajnie, że to może nam przerwać właśnie w takowy sposób. A, dobra, pierdziel się, gnoju. Chociaż z drugiej strony jest to przydatne, bo jednak wypadają z nich te odpowiednie surowce, nie? Pozwólcie mi to naprawić! Proszę. O. Granat. Jest, jest, jest! Granat jest jedną z najbardziej pożądanych rzeczy. Raczej przeze mnie pożądanych. Zakładam, że są mocniejsze skille. No, ale to z czasem, tak? To z czasem. Okej, chodźmy tutaj. Hełm. Hełm. I mamy kolejny i już daje nam 14. Miazga, po prostu miazga. 17 ten. Czy coś jest tutaj ciekawego takiego? Raczej nie. Możemy sobie tę skrzynię otworzyć, trochę tych surowców wydobyć. Raz, dwa. Jeszcze to. Lecimy, nie przejmujemy się niczym. Okej. Z tego ognia to my naprawdę bardzo dużo zadajemy. Tych obrażeń bardzo, bardzo, bardzo dużo. Dobrze, że dużo tego kamienia. Chciałbym powalczyć z kilka razy z tym bossem, nie? Co to jest? Ale to nie jest normalne. Ja nie chcę ginąć! Ej! Jeszcze nie teraz. Właśnie, zwiększenie wszystkich statystyk zawsze spoko. Więc musimy ostrożniej. Aj, pierdzielony. Dobra, i przestało.
Dobra. Dobra, przestało nas napierdzielać, to dobry znak. Co zadaje więcej obrażeń. Dobra, chodź tutaj. Małe bydlaku śmierdzielu karaczanie, co? Okej. 29. Dobra. No okej, mamy portal, to zajebiście. Lepiej sobie bym tego nie mógł wyobrazić. Raz, dwa, trzy. Okej. Wybaczcie mi, mieszkańcy, ale mi dajecie hajs, a hajs jest mi bardzo potrzebny do ulepszenia, żebym mógł zdobywać fragmenty świata. Ja naprawdę nie mam nic przeciwko, żeby on wyskakiwał jak najczęściej, bo z tych bossów dużo fajnych rzeczy leci. Zazwyczaj. To bym sobie zmienił tutaj, to leczy 5 punktów życia, to muszę o tym pamiętać i muszę się nauczyć robić te większe potionki. Bo to jest też ważne. Oj nie. Oj nie. Teraz broń bym ekspił. Właśnie. No już też nam tutaj dużo daje. Wybaczcie, przepadnijcie. Tutaj nie ma nic. Okej. Czyli nagrody jakieś, czyli po prostu jak robimy, to możemy coś dostać. Okej, mi to bardzo, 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 bardzo pasuje, nie? Dobra, to dajemy tutaj jak leci. O Boże, tego fragmentów świata to już naprawdę ma sporo. I już jest 27 minut odcinka. Tylko że pewnie musiałem tutaj malutkie cięcia porobić. Więc... Ja zbieraj, nie przejmuj się niczym. Najwyżej nas zje. Dobra, zbieraj te drzewo, zbieraj to. A na górę może jeszcze nie. Okej.
Dobra. Dobra. Nie, jeszcze nie wyskoczył, kurde no. Niech już wyskoczy, błagam. Ja chcę i ja go pożądam. <laughs> Ja go naprawdę pożądam. Dobra, trochę zgałganiłem. Moja wina. Jeszcze? Byłeś bardziej wytrzymały niż myślałem. A sporo ci tego na mordę dałem. Skrytów walę po 12. To bardzo dobrze. Okej. Dobra. Okej. O, łe, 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 co? Nie wrzeszczy tak. To nie jest tak, że was morduję wcale. Ale przestańcie, bo może mi się przykro zrobi. Nie. Okej, wszystkie statystyki. Ja bym się potrzymał jeszcze tutaj, co? Pierścienie, broń. Broń prawie trzeci poziom. To jest mega okej. Tam Vitality, kurde, znowu Vitality. Co to mało daje. Znaczy zawsze coś niby, ale... Popatrzmy. Dobra. To byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się. Na razie.